Siemanko widzowie, z tej strony Stasiu. Będziemy nagrywać Poppy Playtime Chapter jeden.
Musisz bliżej. Zaczynamy.
Zaczynamy przygodę.
Głośno się wywiozło. Możesz kliknąć nową grę.
Muszę, przepraszam widzowie. Nagrywam dzisiaj na Nintendo, jak widzicie, ale jedziemy wyłącz, bo źle nam poszło. Będziemy też nagrywać drugą część, jak widzicie.
Okej, udało nam się teraz też klikać tutaj.
Jak widzicie, jest z nami Hedwig the Geek. To jest kanał Stasia.
Co?
Król Staś.
You are about to see the
No.
Kanał Król, Król Staś.
most incredible doll ever invented. Her name is Poppy.
Pomijamy filmik.
A może oni nie widzieli? <laughs>
E,
Będziemy tak z pół godziny grać.
nie spół.
Nie no dobra, z dwadzieścia minut. piętnaście dwadzieścia.
I zaczynamy przygodę.
E, zielony, różowy, żółty, czerwony.
Różowy ż...
Zielony, różowy, żółty, czerwony. Dobra.
Ja mam inny sposób.
Jaki?
Pokażę, pokażę ci.
Zły kliknąłeś.
I tak się otworzy.
Co?
Mm, odwrotnie napisałem i tak było.
Kasetka. I nie skipuj, bo widzowie muszą zobaczyć. Gra.
Playtime. Rapak. Dobra, nie skipuję.
Zobacz wideo. Dobra, skipnij.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy mam skipować, czy mam zostawiać.
Ja będę wam... Skipnij, skipnij.
Mam skipnąć?
Staśka pierwszy odcinek i do tego najdłuższy.
No.
No skipnij, skipnij.
Będzie długi. Będzie nas Huggy Wuggy wgonić w wentach.
O!
Niestety nagrywamy telewizor, dlatego że
E, jeszcze nie mamy kamerki.
bo nie mamy sprzętów takich specjalnych do tego. Mógłbyś coś mówić.
Dobra, zostawcie łapkę. O, Hagi Wagi! Zostawcie łapkę w górę dla Hagiego Wagiego. O, sam pokazuję łapkę w górę. Patrzcie. Przybijemy pionę.
Dawaj mów jaja.
Ciekawe, co się stanie. Nic. Hagi Wagi, Hagi.
Wagi? Hagi, wagi. Power.
Pamiętajcie, że
Musisz zobaczyć, jak, czy da się wejść. O, już ma kluczyk.
jest i klucz. I on.
Nie, nie umiem sobie trafić.
Dzięki, Hagi.
Pierwsza zagadka.
Teraz patrzcie na to, widzowie. Jednym zamachem.
Mhm.
Nie tutaj?
Pierwsza, najtrudniejsza zagadka.
Nie, najłatwiej jest.
Otworzyło.
I Hagi Wagi zniknął. W ogóle tego przejścia się potem nie da ten otworzyć.
A później jeszcze raz pioseneczkę.
Tak naprawdę nie da się go. Nie ma.
I już nie gra.
A wiecie, co jest niebieskie? Łapka w górę.
I to jeszcze Hagi Wagi.
Ej, Essa, Hagi. Tak. Jak on, jaki on musi być szybki? Nie wystraszysz mnie, gazu. Teraz tam biegnie. O, biegnął mały szczur. Dobra, Edzia sobie poszła. To my w tym czasie... O, tam na dole jest teraz jeszcze. U, u.
Hmm. O, tam jest, patrzcie, patrzcie. Ej, damy radę? Myślicie, widzowie?
Kaj on jest?
To sięgniemy tam?
Jest tam?
Nie ma go.
Ale był.
Tak, był. Był i się zmył. Okej. Złapana.
Ej, nie słuchaj mnie.
Ty. Wyłapałem czytę. Czerwony mam. Ten. Jeszcze zielony.
Gdzie jest zielony?
Zielony.
Ej, pokaż tą lalkę creepy.
Jak znacie Poppy, to to są jej części ciała. Straszne, nie? Creepy. Every birthday to you, every birthday to you, to you. I teraz jak się wydostać? Jak nie wiecie, jak się wydostać, to robicie tak. Widzicie? Idziecie sobie. W ogóle jest lag gry na, pod, na pierwszej zagadce, nie? Jest lag, taki lag gry, że jak się odłamie kawałek ten, mm, tego, gdzie się łamie prąd, gdzie trzeba włączyć prąd, to, to można przez blachę sobie prąd załadować. O, jedzie nasza łapka. Dajcie łapkę.
Teraz ją przetestuj. Wszystkie działają.
Wszystkie działają. Szkoda, że nie ma latarki, bo, bo w chapterze czwartym będzie akurat.
Jest chyba.
Jest latarka właśnie.
A to cię goni Huggy Wuggy, bo ja nie pamiętam.
Teraz mnie nie goni. Idziemy tu, tu. Teraz robimy tak.
Teraz zagadka kolejna.
Tak najprosto na świecie.
Teraz cię na pewno goni.
Nie, teraz nie.
Nie jest Kissy Missy.
Patrzcie, co mój pies jadł. Ech.
Kisi misi. Od razu po tym nagrywamy drugą część.
Mhm, beze mnie.
No, w sumie to nie. Drugą część nie nagrywam dzisiaj.
Musi najpierw to raz przejść po to, żeby potem zobaczyć. Nie?
Tak, tak. Widzowie wszystko na was.
No.
Piszcie w komentarzach, bo ja mam włączone komentarze, nie tak jak moja siostra Hedwig the Geek.
Ale ja mam.
Komentarze?
No mam włączone.
Ja też sobie włączę. Ale na początku nie miała.
Chodzi, ja ci włączę. No na początku nie miałam, bo, bo tata mi to <laughs> zrobił. Ale i tak nie piszecie na komentarzach. E, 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 źle, źle. Źle, Staszek.
Serio?
Do tyłu. I teraz musisz klapę wziąć.
To?
Tak.
Ty.
Idziesz klapą. Teraz nie tu, nie tu, w drugą. I teraz nie wracasz.
Tak.
Tak, tutaj.
Tak.
Ciągniesz sobie klapę.
Ciągnę sobie tę klapę.
Wracasz, wracasz, nie, wracasz, wracasz.
Wracam.
Teraz robisz to, okrążasz to, potem to i teraz idziesz tu.
Robię tak. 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 Skaczemy! U. No i pięknie.
Teraz aktywuj wszystko. Najpierw jedno.
Nie, jeszcze nie wolno. Teraz muszę tutaj włączyć guzik. I teraz.
To już trwa dziesięć minut, więc myślę, że ten odcinek będzie trwał pół godziny.
No, pszczółko kotka. Jak się nauczę w ogóle hakować, to wam po, to, to, to będą odcinki z hakowania.
Ale to się da tylko na komputerze.
No to jak, no to jak kupię to na komputerze i będę już ogarnąć na komputerze, to wtedy. A my tymczasem...
This is Huggy, Huggy Wuggy,
Hagi, hagi.
Huggy Wuggy, papi, papi, pupi, pupi, pu.
Koniecznie subskrybujcie, bo, bo dobijamy do pięt...
Dobijamy pierwszej sub... Nie, bo mamy już sześć. Bo to jest stary kanał naszej mamy, więc dobijamy do dziesięciu.
No to... Więc nie martwcie się, jak widzicie jakieś głupie filmiki jakieś pół dnia yy, mamy.
Do dziesięciu.
Bo to jest naszej mamy po prostu.
Takie stare to są naszej mamy.
No dobra. Dobra, my przychodzimy. Wtedy już były lata osiemdziesiąte. Możecie sobie oglądać.
Nie, Staszek, wtedy nie było YouTube'a.
No!
Nie no, może było, ale tam tak z pie... z sto pięćdziesiąt kanałów było. A teraz jest pięć milionów, więc...
Nasz pszczółkokotek jedzie w całości. Nareszcie.
This is Huggy, Huggy Wuggy, what's time?
Hagi, hagi, playtime!
Playtime!
O, dalej.
Uwielbiam to.
Dzięki.
Teraz będzie nas gonił Huggy Wuggy.
Hagi, Hagi.
I zaraz koniec odcinka tak naprawdę, więc...
No więc zaraz się żegnamy. I spotkanie z Huggy Wuggym. Uwaga ludzie! Huggy Wuggy! Wszyscy się drżą na całe linki. Lecimy.
A, Huggy Wuggy nas goni!
On tu idzie za nami.
Huggy Wuggy nas goni! Uważaj! Nie zatrzymuj się!
Patrzcie, tutaj jest. Nie zatrzymam się. Nawet o sekundę. Uwaga, gonimy się w wentach. Czy to będzie, czy to przejdzie do historii? Czy to przejdzie do historii? Uwaga, lecimy! O nie, o nie. On nas goni. Tylko zawiasek, zawiasek. Lecimy tutaj. Teraz tutaj, no. Dobra, lecimy, no, lecimy. Kule, kule, dobra, dobra, lecimy, lecimy spokojnie. Nie martwimy się, nie martwimy się. Kule, Hagi nie, Hagi nie. Hawaj, dawajcie, hawajską pizzę, hawajska pizza. Oje, oje, nie, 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 zwalniamy. O nie, nie, nie. Tak nie może być. Spadamy. Hagi Wagi pokonany. Za, tak.
Pokonałeś. Pokonałeś. Teraz pokaż widzom, jak wyglądają te zwisające główki zabawek. One są straszne.
One nie są straszne. Jezus.
Po co ten komputerek włączasz?
Final line in relation experiment
Chcecie, żebym przeskipował?
Tak.
Dobra, skipuję. Nie trzeba.
No. Skipowany. I teraz będzie
Patrzcie.
pszczółko kotek,
Bugibot.
Bugibot, Broń.
Wron. Muzyczka. Już widzimy Poppy.
Wake up.
Patrzcie, jaka piękna.
Wake up.
Tymczasem żegnamy się, widzowie. Do widzenia.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie kanał KrólStaś. A my tak się kończymy.
Kończymy. Pa.
Pa!